Czas w Ninjago przeważnie nie ma żadnego sensu. No i dzisiaj chciałem wytłumaczyć wam taką jedną nieścisłość czasową, którą w sumie to fani sami sobie wykreowali. Zanim jednak zaczniemy, to zachęcam was do subskrypcji, bo to po prostu was nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje do dalszej pracy. Bardzo dziękuję ostatnim subskrybentom. Wbijamy po tym filmie jeszcze 500 łapek w górę. No i już bez dłuższego przedłużania możemy zaczynać. Więc dobra, od początku. Gdy w sumie tak z 9 miesięcy temu nagrałem film o tym, ile postacie z LEGO Ninjago mają lat, no tak wiecie, takie domniemania po prostu, to bardzo dużo osób pisało w komentarzach, że Nya oraz Kai mają po 40 lat. No i szczerze, gdy pierwszy raz to przeczytałem, to się zastanawiałem, o co w ogóle chodzi. No później tam się oczywiście domyśliłem, bo niektórzy tam zaczęli pisać komentarze, odpowiedzi w sensie na te komentarze, no i się faktycznie domyśliłem już, o co chodzi. No i chodzi o sezon 7, w którym Nya mówi to.
Nasi rodzice.
Hej, jeśli data się zgadza, miałam wtedy 3 lata.
A chwilę później zniknęli.
No i właśnie ta scena to źródło dzisiejszego problemu. Nya mówi tam, jeśli data się zgadza, to wtedy miała 3 lata. No i wydaje mi się, że bardzo dużo osób, w sumie to prawie wszyscy, pomyśleli, że chodzi tutaj o to, że ten obraz, który to przedstawia, jest z walk z władcami czasu. Obraz ten nie przedstawia w jakikolwiek sposób tak naprawdę tej wojny, tej walki pomiędzy mistrzami żywiołów, tylko po prostu jest to obraz rodziców Kaja oraz Nii. Więc tutaj mamy już dwie możliwości. Albo faktycznie data się po prostu nie zgadza, no i ja nie miałem wtedy 3 lat. No i to, co ja osobiście myślę, no oczywiście nie tylko ja, też niektórzy pisali to w komentarzach i do tego zaraz też przejdziemy, czyli to, że Kai oraz Nya wcale nie urodzili się podczas wojen z bliźniakami czasu, no tylko po prostu później. Pierwszy taki sensowny argument na to to oczywiście jest to, że zanim Crux stał się doktorem Sandersem, no musiał minąć trochę czasu, wiecie. Musiał też przez jakiś czas po prostu te muzeum swoje prowadzić. Ja w ogóle jestem ciekaw, jak on te muzeum zdobył jakby, ale to jest w sumie nieistotne w tej sytuacji. Tylko wiecie, po prostu żeby Crux mógł tą nową tożsamość jakby sobie zbudować, że tak powiem. No to oczywiście musiał minąć jakiś tam czas, nie mógł tego oczywiście zrobić z dnia na dzień. No i też zaprzyjaźnienie się z Reyem oraz Mają, no to też jakiś tam oczywiście czas musiał minąć. Kolejna rzecz to stworzenie samego planu. Zanim oczywiście Crux stworzył ten cały plan, no to też na pewno tam kilka lat mu to zajęło, jednak on to wszystko sam tworzył. Też musiał oczywiście przygotować sytuację do tego, jak brat powróci i tak dalej, więc on to na pewno bardzo długo rozmyślał, ale i tak w sumie na końcu się im to nie udało. No i taka najbardziej logiczna <laughs> rzecz po prostu to, że Kai oraz Nya nie mogą mieć 40 lat, no to nie ma żadnego sensu. Jeśli na nich po prostu popatrzymy, to widać, że są oni albo nawet niedorośli jeszcze, taka opcja też może być, no albo są bardzo młodymi dorosłymi po prostu. Też często po prostu ninja zachowują się jak totalne dzieci, więc jakby 40-latkowie tak by się zachowywali, no raczej nie. Więc dobra, takie szybkie podsumowanie teraz, w ogóle ten odcinek pewnie będzie taki szybki, więc tak, moim zdaniem, no i też tutaj tych osób, na przykład teraz macie tutaj kilka komentarzy, które taką samą tutaj teorię, że tak powiem, tworzą, no to oczywiście to, że po prostu Kai oraz Nya urodzili się najzwyczajniej w świecie później niż w wojnach z bliźniakami czasu.
No i też jaki to miałoby sens, gdyby Ray i Maja akurat w tamtym czasie postanowili mieć dziecko, jakby wiecie, oni walczyli na tej wojnie, więc był taki jakby trochę przypał, jakby kto miałby się nimi zajmować. I też już Kai w tej retrospekcji miał 3 lata, więc no, to też musiało minąć jakiś czas jeszcze w dodatku. No i mam nadzieję, że w końcu nikt tego błędu nie będzie popełniać i mam nadzieję, że już rozumiecie w końcu, o co tutaj chodzi. No i wcale ten obraz nie powstał podczas wojen z bliźniakami czasu, albo nie jest to w ogóle obraz, który to przedstawia, tylko jest to po prostu najzwyczajny obraz we wszechświecie przedstawiający rodziców Kaja oraz Nii, który moim zdaniem jak już, no to powstał tak maksymalnie 25 lat temu. No i moim zdaniem właśnie w tej sytuacji zawinili sami fani. Twórcy najprawdopodobniej tego tak nie zaplanowali, chociaż mogę się oczywiście mylić. Mogło być również tak po prostu, że oni to sami stworzyli, że nie przemyśleli tej sytuacji, ale mam nadzieję, że to, co przedstawiłem wam w tym odcinku, udowadnia wam to, że Nia oraz Kai wcale nie mają 40 lat i nie ma to żadnego sensu. No i dobra, napiszcie też w komentarzu, czy wy tak uważaliście jakby kiedykolwiek, czy myśleliście, że faktycznie Nia oraz Kai mają te 40 lat, no bo moim zdaniem jest to strasznie głupie i no i to nie jest wcale żaden błąd czasowy moim zdaniem, bo Nia po prostu nigdzie nie wspomina o tym, że to było 40 lat temu, no więc wiecie jakby. A w ogóle jeśli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu czas, a przypnę wam serduszko. No i dobra, jeszcze raz zachęcam was do subskrypcji oraz zostawienia łapki w górę, jeśli film wam się oczywiście spodobał. No i ja się już będę z wami żegnał, widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!